Witam bardzo serdecznie, Karolina Jazic, firma Agrosimex. Zachęcam do obejrzenia komunikatu ziemniaczanego, w którym omówię pierwsze zabiegi fungicydowe. W zeszłym roku mieliśmy bardzo przekropną pogodę, co sprawiło, że zaraza ziemniaka była obecna niemalże na każdej plantacji. Dlatego też możemy się spodziewać, że po takim zarazowym sezonie mogą pojawić się bardzo szybko objawy choroby. Dlaczego? Otóż istnieje prawdopodobieństwo wystąpienia infekcji utajonych w sadzeniakach, szczególnie jeśli pochodzą one z własnej reprodukcji. Oznacza to tyle, że na pierwszy rzut oka bulwy wyglądają zdrowo, a w rezultacie mogą stanowić źródło porażenia dla wzrastających roślin. Inną przyczyną wczesnej infekcji może być gleba, a dokładniej zimujące w niej oospory, czyli formy przetrwalnikowe Phytophthory infestans, powstające na skutek rozmnażania generatywnego, a więc płciowego. Źródłem porażenia mogą także być samosiewy ziemniaków, które pomimo mroźnej zimy przetrwały i już są licznie widoczne na polach. Oczywiście niebezpieczne są także sąsiednie plantacje odmian wczesnych, gdzie znacznie szybciej pojawiają się objawy choroby, a pamiętajmy, że zarodniki konidialne zarazy ziemniaka mogą przedostać się z wiatrem na znaczne odległości, nawet do 70 km. Z tego powodu pierwszy zabieg powinien być mocny pod kątem niszczenia ewentualnej infekcji pierwotnej oraz zabezpieczyć rośliny przed porażeniem z zewnątrz. Idealnie sprawdzi się mieszanina proxanilu bądź Axidoru z fluazinową w dawkach 2 litry plus 0,3 litra na hektar. W jej skład wchodzą trzy substancje czynne: systemiczny propamokarb, który krąży z sokami w roślinie, wgłębny cymoksanil, substancja interwencyjna i kontaktowy fluazynam, który posiada też zdolność zabijania zarodników pływkowych. Jest to kompleksowe rozwiązanie chroniące także nowe przyrosty. Aby zwiększyć skuteczność zabiegu, warto dodać adiuwant flipper, który obniży napięcie powierzchniowe cieczy roboczej i poprawi rozłożenie oprysku na roślinie. Zwróćmy uwagę także na stonkę ziemniaczaną, gdyż występujące na wielu polach chrząszcze już złożyły jaja. Okres wylęgu trwa około 10-14 dni. Świetnie sprawdzi się pak Carnazume, a więc połączenie neonikotynoidu Carnadine i pyretroidu cyperkill Max. Dwie substancje czynne pomogą skutecznie pozbyć się problemu. Możemy oczywiście to połączyć z fungicydami. Warto też pomyśleć o dokarmianiu, a więc około 5 kg siarczanu magnezu do oprysku plus odżywki ASX Mikrostar Complex, asx fosfor plus i aminokwasy zawarte w protaminalu. Pamiętajmy również, aby nie wykonywać zabiegów w pełni nasłonecznienia, czyli w ciągu dnia, najlepiej po południu bądź też pod wieczór, aby nie spowodować uszkodzeń na roślinach. Drodzy Państwo, na dzisiaj tyle. Zachęcam do obejrzenia kolejnego komunikatu, w którym omówię następne zabiegi fungicydowe w ziemniakach.